Witam serdecznie. Benedykt XVI, Ostatnie rozmowy, to lektura wyjątkowego testamentu jednego z największych teologów i myślicieli naszych czasów, papieża XVI, dziś już seniora. Współautorem publikacji jest niemiecki dziennikarz i pisarz Peter Seewald. Gorąco polecam wszystkim wyjątkowe dzieło Petera Seewalda, Benedykt XVI, Ostatnie rozmowy. Nadeszło lato, potem zima, a gdy 23 maja 2016 roku wjechałem na drogę wiodącą do klasztoru Mater Ecclesiae położonego w ogrodach watykańskich, zrozumiałem, że to będzie nasza ostatnia długa rozmowa. Drzwi otworzyła mi siostra Carmela, jak zawsze elegancka, tym razem nie w zapasce, lecz w gustownym kostiumie. W westybulu zawieszono obraz przedstawiający świętego Augustyna, wielkiego duchowego mistrza, który tak wiele znaczył dla Benedykta XVI, bo to na jego osobie i losach można studiować dramatyczne, a zarazem tak bardzo ludzkie zmaganie się o prawdę wiary. Zamiast czerwonych pantofli Benedykt nosił na nogach sandały niczym mnich. Niewielu wiedziało, że przed wielu laty utracił wzrok w lewym oku, a potem do tej niesprawności dołączyło osłabienie słuchu. Ciało wyszczuplało, lecz cała postać promieniała giętkością jak nigdy przedtem. Oto śmiały myśliciel, Boży filozof, pierwszy człowiek mogący nazwać siebie Papa Emeritus, w ciszy i modlitwie będącymi siedliskiem wiary, dotarł na koniec tam, gdzie sam intelekt już nie wystarcza. Fascynujący widok.
Zapraszam do lektury tego wyjątkowego dzieła, gdzie Benedykt XVI nigdy wcześniej nie mówił w sposób tak osobisty o swojej wierze, współczesnych wyzwaniach chrześcijaństwa i przyszłości Kościoła. Wspomina również rodzinę i inne drogie mu osoby, a także ważne chwile swojej biografii. Polecam, warto przeczytać Petera Seewalda, Benedykt XVI, Ostatnie rozmowy.